To tu Wypad. Jak chcesz rozwalać, to do siebie. Swój sklep znajdź. Siemano, witam w moim halloweenowym sklepie tym razem. Co, zaczynamy? Tylko jak się zaczyna? New game, tak? New store. Taki, to będzie... Jak są fast foody, to będzie szybki supermarket. Może coś jak Żabka, ale nie do końca. Cześć. No i to będzie po prostu idealny przykład, że nie warto przepłacać za supermarket symulator, jak mamy supermarket together, grając ze znajomymi można chyba. No, można. I jest równie dobrze, a lepszy, nawet lepszy, zobaczcie, lepszy. Ale no, wracając, to będzie Fast Bay. Taki połączenie fast fooda, czyli szybka obsługa z... Czekaj. Z eBayem, o, no właśnie. Z takich, wszystko co najlepsze z każdej tej bierzemy. To tak będzie. No, to, no. <laughs> Ach, dawno nie nagrywałem tam rzeczy. No, to jesteśmy, to taki tutorial będzie. <laughs> Dobra, czekaj, po prostu. Otwieramy tabem i możemy sobie kupić. Mamy kupić szafki na produkty. Frytkownica nawet, fridge. Hej, taki, nie no, dobra, głupie żarty. A, skończyłem się już dawno, a nawet się nie zacząłem. Tak, tu dajemy jedną szafeczkę. Pamiętajcie, E się klika, a nie myszką. Myszką obraca się. Cyk. Ja bym jeszcze wziął taką, o. A co tu można stawiać to? Nie no, dobra, weźmiemy, bo to musi ładnie wyglądać. To nie tylko chodzi o miejsce, zaopatrzenie, żeby było ekonomicznie, bo wtedy więcej pomyślimy. Nie, zapomnijmy o tym. Liczy się zabawa i liczy się... Co się jeszcze liczy? Tak, to będzie tak. I liczy się przyjazność otoczenia dla klienta. To się też liczy. Storage shelf. Jeszcze to. Shelf taki, o. A tu nie mogę, a tu mogę, widzicie, bo tu jest magazyn. Nie, dobra, na poważnie. Cyk. No. Jakieś pointy mamy. Perki!
Co możemy? Pasta pini, salt. Ty, a kto tu przyszedł? Ja nie chcę ludzi. Weź wyjdź. Opie, ja się uczę, proszę. Kiksk. Ja jestem graczem solo, ja tak nie umiem z innymi. Zatem by mi niszczył wszystko, kradł, nie wiem. Only cool people allowed. A, nie jestem cool. Dobra, czekaj. Dajmy tego perka. Ale no, był dowód, że można grać z innymi? Był dowód. To jest, kurde. Mówię, nie kupujcie tam. A co to? This tablet has been discreted and managed in the menu use X, Z, D, D, P, T, P, T. Otwórz go. Zamówienia tak można składać. A przepraszam. Jak się odkłada tablet? Jeszcze mnie nauczą może kiedyś. Czekaj, herbatę? Czy muszę to? A, musiałem to, dobra. Odtąd się zaczyna, tu jest początek. No i teraz robimy zamówienie. Podstawowe produkty. 30 za... A gdzie moje pieniądze? 2000 dolarów, czyli zaczynamy z budżetem. Spokojnie, wszystko. Też nie za dużo. Ale bo ja tablet, no. Ty miotła. A jak mam nie holdingować coś tam? A, fy, do, elegancko, ja widziałem. Ty, a to ja będę Harry Potter czy coś? Siur, siur. Nie, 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 tu odłóż. Gdzie są moje boksy? One są pewnie... No, tutaj też chociaż widzicie, jak ładnie kurier układa paczki, a nie, że wszystko rozwalone przed sklepem. No. Idziemy sól wystawić. Tu chcę je dropnąć. A tak się... I mogę... Ja cię kręca, to jest piękne. To jest 100 razy lepsze. Albo nie. Tu będą przysmaki jakieś. Tu będzie taka, o, sól będzie na dole. Dużo tej soli mamy. Okej. Ładnie. Tylko mi powiedz... A może to... Śmietnik. Wiadomo, potem się nie będzie tak chodzić pomału i w ogóle, ale no... Jeśli nawet tu się weźmie... O, ale fajnie jest. To są płatki miodowe. Je damy tutaj. To jest nawet taka sama tekstura chyba jak W sensie, no tak samo wyglądają jak w tamtym supermarkecie, mi się wydaje. To jest ryż. Ryż. Jakbym trafił do drzwi, by było elegancko. Ryż będzie tu. Mam nadzieję, że ceny mogę zmienić. No more product. Product. Dobra. Wow, boa. Gdzie wow, boa będzie? Tu się zmieści? <laughs> Elegancko. To jest wyliczone specjalnie. Siemano, zapraszam za... No to lubimy mają. Co to za... Wow. Tokio połączone z Krakowem. Cukier damy. Można tu? A, tu będzie cukier, o. Darun. Dziwna paczka cukru. W Polsce takich nie ma. Bo to jest z importu jest ty. Dobra, mamy pasta pini. Pasta pini, zuccherini, saccomacolini, partigianto, della Fuente, halmonoio, soio, catanaccio. A pani... Do kuwety pani idzie, no... <sighs> A, bo tu kot, dobra, nieważne. Weź zamknij drzwi może. I co teraz? A, że koszt pracy... Dobra, już wiem, co mam zrobić. Nie mamy pracowników jeszcze. Czyli o całe centrum handlowe mogę zrobić. Dobra. Supermarket. I co teraz? Pasta. A, to change name. To nie. Mogę po prostu... A gdzie jest spacja? Nie ma spacji. Dobra. Change name. Na czerwono, bo jesteśmy bardzo szybcy. I już? <laughs> Elegancko. Myślałem, że pistolet... O, ale to jest fajne! A jak wygląda mój szyld? Fast Bay. Poczekaj. No tu. I klikam. Marketplace. Musimy zrobić trochę taniej, żeby klientów przychodziło. Ja wiem, jak tu się chodzi na promocję. Oni będą skuszeni. Ej, co ja robię? A, sól. Sól może być tak. Te makarony. A, to cukier.
O, płatki jedzą dzieci, to damy trochę drożej. Wodę też, bo trzeba pić. Każdy wtorek zwiększa się inflacja, tak w Polsce. Okej, mogą być złodzieje i w ogóle i wydaje się skomplikowańsze niż tamta gra. Ja się boję trochę. Mogę to odłożyć? Ty właśnie, światła! Kasa samoobsługowa! Okej, mówią, że mogę lampy powiesić, a jak? Skąd mam je wziąć? Aha, czekaj. Ej! Halloween robimy Halloween. Czekaj, czekaj, czekaj. Może lepsze będą. Weźmy dynię. Dobra, $100 co to jest? Kurde, szczerze pod kątem się nie da. Ale to jest epickie. Ej, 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 czekaj. A dobra. Do środka też damy. Takie. Dziewko. Żebym grób dał taki. Przy kasie. No nie będą umierać z tego, ile będą płacić. Dobra. Elegancko. Dekoracje. Co za znak? A, dobra. Ja bardziej... Telewizor? Ocie kręca. Na razie wystarczy. Dobra, a jak się otwiera sklep jeszcze? Chciałbym wiedzieć. Green button. Tu? Hehe. Zapraszamy Halloween! Sprzedajemy na dyni, jeszcze nie mamy. Nie mamy koncesji na dynię, ale mamy wodę, mamy płatki. Bez mleka oczywiście, z wodą można zjeść. Ale co, oni nie chcą przyjść? Halo, halo? Hej! Zapraszam. O, dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. Czekaj, czekaj, czekaj. Cyk. Cyk, cyk, cyk. A jak się siada na kasę? A, czy ja po prostu stoję przy kasie. Money to return. 3. Raz, dwa, trzy. Proszę. O kurde, ile ludzi się zrobiło. Możecie na mnie patrzeć? Need a broom of the... Co? Złodziej jakiś? Przepraszam, ja nowy jestem, uczę się. Kartą. Gdzie to się skanuje? 6,23. Proszę. A kartę wzięła pani? Cyk. 3. Raz, dwa, trzy. 25, 6. Proszę.
O, dużo cukru. Coś się szykuje, się coś? To się może z cukru szykować, co ja gadam? Czekaj. Jak mam mu $0 wydać? A. A ty debilem. <laughs> No, czekaj, 25, 10. A pani jak Lara Croft trochę wygląda. A czekaj, nie, tam ja nie, ja to brzydkie. A pani się nie przejmuj. Nie chciałem tego mówić. Wolna obsługa, ale my szanujemy klienta. Taki small talking trochę musimy robić. A jakby mi więcej wydał, można? A weźcie kartą, patrzymy. 13, 10, 1, 2, 13, 25, 35. A proszę, grosik dla pana. Tym razem my dajemy grosiki, a nie zabieramy grosiki. Dobry. Kartą to nie będzie grosika dla pana. 3,28. Cyk. O, ty, ale idzie ta woda. W sumie dużo asortymentu jeszcze jest. 3,17. Cukier, cukier i to makaron chyba. Makaron z cukrem pan będzie jadł? No to co mam powiedzieć? Różne rzeczy się jadło, nie? To bardziej makaron ze śmietaną, truskawką i cukrem. W ten sposób. A, już, bo się zagadałem, przepraszam. 10, 1, 2, 3, 4, 55, 6, 7, 8, 9. Proszę bardzo. Ja mogę mieć całodobowy otwarty? A, czy ja tak patrzę, czy pani daje towar, a pani już dała towar. 4,78. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 5, 6, 7, 8. Cyk, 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 cyk. 4, tak? 4,24. 76 centów. Proszę bardzo. O, fajna koszulka. Mogę z bliska zobaczyć? Music is my life, is my life, and is... Stary jestem trochę tak, trochę. Czekaj, bo on dał kartę <laughs> czy gotówkę. Ej, co jest? Przepraszam. A, bo on dał kartę. A przepraszam, ja zakręcony jestem dzisiaj. Pan mi wybaczy.
3,64. 50, 60, 1, 2, 3, 4. A, chciałem spacją zatwierdzić, ale nie musiałem. A pan nic nie ma w rękach? Tak na pusto wychodzi. 13,67, 10, 12, 13, ile? O kurde. Ej, mogę zabrać? 50, 65, 6, 7. Proszę bardzo. My już prawie odrobiliśmy to, co wydaliśmy na początku. To jest biznes, to jest biznes. 41. Co? A. Przepraszam, bo trochę poleciałem. Cyk, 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 cyk. Ile pan tu? 14,98. 10. A proszę, 15. 15 i grosik jeszcze. Dobrze mi idzie, jest, trzeba budować reputację. Cyk, cyk. Proszę. To już chyba ostatni. Kartą. 7, 16. Może tyle być? Nie. Ja mogę dawać więcej, ale oni nie mogą. Dobra, zamykamy. Zamykamy końca dzisiaj. O kurde. Nie mogę zamknąć sklepu. Kartą? Dobrze, dobrze. 4,52. Cyk. Cyk, cyk. Kartą 3,88. Proszę powiedzieć znajomym, że mamy przeceny na Halloween. 67 groszy. Cyk. Okej. Ale ile ja będę pracował, ty? Dolar i cencik. Cyk, cyk, cyk. Okej. 4, 0, przecinek. Nie, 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 nie. <laughs> Nie w ten sposób. Tak. 0, 9. Kończymy. Proszę już wyjść, bo was... Jak wyłączyć prąd? A czekaj, może muszę... Cyk. Nie mogę zamknąć sklepu. Utknąłem tu na wieki. Dolar. Dolar. 53. 50. 1, 2, 3. Proszę. Proszę już nie przyprowadzać ludzi. Już nie chcę tu pracować. 2,33.
Ogólnie nie wiem, ja nienawidzę pracować w sklepie. Być miłym dla klientów, gadać z nimi i w ogóle to nie dla mnie. Muzyka prawie jak z Angry Birds. Cyk. Haribo smak radości dla dzieci i dorosłych. U, pan to cukru nie bierze lepiej. $1, cyk. O! Hehe, witam. Cukierek albo psikuś. Nie, no ja dyni, nie, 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 nie. Wynocha. Wynocha. Wypad. Ubierz się jakoś porządnie, jak na dziewkę przystało. Jak na kobietę przystało, ubierz się. A wy co? To tu na... Wypad. Jak chcesz rozwalać, to do siebie. Swój sklep znajdź. Ty to duch jakiś. Wypad. Bo cię strzelę. Straszą na Halloween. A to co to? Że mi kasuje jako sprzedane. O, już jestem. Kurde, panowie na Halloween się tak wystroili. Już, już, już. 8,07. Cyk, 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 cyk. 5,32? Okej, a odliczone można przynosić? Nie, nie dam ci tyle. 50, 65, 6. 7, 8. To jest idealny, na miniaturkę to jest idealne. O. Open, open, open. Cyk, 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 cyk. Kartą? 6, 5,56. Problemy z koncentracją, przepraszam. Ja kiedyś też sprzedawałem w hotelu, to słabo mi to szło. 3,74. Masz, kurde, masz, idź już. 22, oni, no i mogę już zamknąć? Odetnijcie mi prąd, błagam was. O, ta pani na biało tak. Ty, ale dobra, bo i tak mi się miejsce kończy na dysku. 0,40. Czy oni dopiero pójdą, jak wykupią wszystko? Dobra, to wrócimy później może. Powiedz, że w końcu mogę zamknąć. Nie ma nikogo.
Jest! Pierwszy dzień zakończony i to jest koniec odcinka. I raczej nie będzie kolejnego. Bo to tylko pokazanie, że są gry, które są darmowe i są lepsze niż płatne odpowiedniki. I czy można to zapisać? Jaki kod? Czekaj, bo ja bym chciał wyjść. Będzie kontynuuj? Czekaj chwilę. Sprawdźmy, czy będzie kontynuuj. Load store. Jest, dobrze, drugi dzień tutaj. Gra, zapraszam, nie ma lepszych.